Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak już wiecie, zbliżają się święta Bożego Narodzenia i oczywiście nie ma świąt bez jakiejś ozdoby. Dlatego my dzisiaj zrobimy dla Was bombkę z płatków kosmetycznych. Zapraszam na film.
Cześć!
Kochani, zanim jednak przejdziemy do filmu, pamiętajcie, żeby kliknąć subskrypcję mojego kanału, kto jeszcze tego nie zrobił. I jak klikniecie dzwoneczek, to będziecie wiedzieć, kiedy dodałam kolejny odcinek. Czekam na Wasze komentarze, a także łapeczki w górę. Co potrzebujemy? Ja dzisiaj będę robiła bombkę z płatków kosmetycznych, wykorzystując taką plastikową, zobaczcie, kulę. O, ona jest z dwóch połóweczek. Zobaczcie, składa się te połóweczki. Będziemy ją sklejać i będziemy ją obklejać. Oczywiście dużo, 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 dużo płatków kosmetycznych. Przydadzą nam się nożyczki, przyda nam się gorący klej. I kochani, oczywiście coś jeszcze później do ozdobienia. Na przykład może być, mogą być jakieś koraliki, taki łańcuch, yy, mogą być jakieś kuleczki brokatowe i na przykład jakaś kokardka. To, czym ozdobicie później, to już zależy tylko od Was. Zaczynamy! Najpierw, kochani, muszę skleić kulę. Może tylko na górze i na dole, ona się na pewno sklei. O, żeby ona mi się... Jeden płatek cały przyklejam na dno. Dociskamy, żeby się dobrze skleił. To będzie nasza podstawa bombki. Ok. I teraz kolejne płatki tylko będziemy zginać na pół. I tu przyklejamy. O, w ten sposób. Także przygotujmy sobie płatki.
Kochani, już mam przygotowane tutaj płatki kosmetyczne, złożone na pół, zobaczcie, w taki oto sposób. I teraz będę obklejać, zaczynając od dołu, właśnie te płateczki. Michalinka sobie tu robi swoją bombeczkę, stwierdziła, że ona będzie swoje robić, także ja Wam pokażę mój pomysł na bombkę. No to zaczynam przyklejać. Dobra. Ok, kochani, ostatnie trzy płatki przyklejam. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. I już bombka jest prawie skończona. Ok, i myślę, że ostatni, ostatni tu dam. Dobra. I ostatni będzie tutaj. Dobra, teraz ta bombeczka. O. Kochani, teraz muszę przeciągnąć sznureczek przez te dziurki, zanim tu będę jeszcze ozdabiać. O, jest. Dobra, zawiążemy sznurek. To może w ogóle sobie przeciągnę, słuchajcie, żeby ją Michalinka swoją robiła. Także zaraz Wam pokażemy też Michasi. Dobra. O, już będzie można ją zawiesić. No to teraz eee, zrobię chyba złote dodatki. Mam tutaj taki, o, no właśnie, mam tutaj taki łańcuch, słuchajcie, złoty z gwiazdeczkami.
Ja też mam.
Będę rozcinać, wykorzystam do tego brokatową złotą wstążeczkę, którą przykleję od razu zaraz tu na czubeczek. Dobra.
Kochani, przyklejam teraz złote gwiazdeczki, a w niektórych miejscach będę sobie wybierać, o, mniej więcej gdzie. Dobra. Kochani, moja bombka już jest skończona. Zobaczcie, jaki efekt końcowy. Bardzo jestem ciekawa Waszej opinii. Napiszcie mi w komentarzu, czy podoba Wam się moja bombeczka świąteczna. A Michaliny bombeczka jest taka. Tutaj ma przyklejone gwiazdki. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszamy na kolejny odcinek. Cześć!